Witam was serdecznie w nowym odcinku z System Wars. Dzisiaj mamy rekina, znaczy megalodona. No i czekamy, aż nas uderzy i dzisiaj muszę przeżyć na tym statku. No, jakby przed rekinowi muszę przeżyć. No. No i no to ja może się najpierw do kabiny schowam, może nie, chociaż nie wiem, do kabiny nie wiem. Czekamy, aż nas... Czekamy. A. I czemu tak mało lajków zostawiacie? <laughs> Dobre pytanie. Jak wam się nie podobają moje materiały, to piszcie. Z ile można z tym rekinem? On atakuje mnie, czy tylko tak? A to co dodatkowo to sobie robi? Przecież nic nie robi. No, zaatakujesz ty mnie kiedyś? Halo. No zaatakuj mnie, tu jestem, ej. Wow. Jestem tutaj. O, idzie, idzie, idzie! <laughs> Nie, moja łódź! Moja łódź! Rekin mnie uderzył, ona tonie, nie! Nie możesz zatonąć tak łatwo, szybko. Chodzimy i się musimy chyba schować gdzieś. O nie, bo nam się łódź zalewa. Dobra, on jednak jest lepszy niż myślałem. Boże, jakie to jest ogromne. Ta paruwa mi zniszczyła całą łódź. Zniszczyła. A drzwi widzę też się trochę poniszczyły. Ale dobra, co on robi? Jest szybko. Dobra. Można tutaj już zamknąć. Przycisk. Proszę bardzo. I się szybko stąd spierdzielać. To jest tylko co trzeba robić. Płynie, płynie, płynie i mnie uderzyć chyba. Znowu. Ależ on jest blisko, no. Zatem idziemy zobaczyć, co się tam stało. Czy toniemy, czy nie.
No, tutaj jest już woda. Tak trochę widać? No nie wiem, bo ja widzę. Dobra. No co jest? <laughs> Dobra, czekamy na kolejny atak, bo <laughs> nas mocno dość uderzył. Nie wiedziałem, że to będzie aż takie mocne. No bo pół statku zniszczył. A tutaj pewnie powietrze wylatuje, bo tutaj woda się pewnie tam nalewa. O kurde. Czemu tak? <laughs> Dobra, kiedy on chyba niedługo będzie miał już zamiar, tak się pewnie czai. Tylko postanowił pierdzielnąć tą ogromną szczęką. A, jaką zmyła robi na mnie. Jak będą do dwa lajki, to nagrywam film z People Playground. Gdzie on jest? Aha, on się chyba skończył. To ja więcej ich sam. Dawaj mi do tych kilka tych. O, dobra, chyba trochę przez... Uciekać. O nie, moja łódź, moja łódź, moja łódź. A co się dzieje? Ty, co się dzieje? Z moją łodzią, to pali się. A ten debil nas ściągnie. Muszę się czegoś złapać, nie moja łódka. Nie, ona się przechyla. Nie, nie. A tu się pali. Co się pali? Muszę zobaczyć szybko. Tutaj się pali. Coś wydarzył. Jak ja się mogę palić pod wodą? Spróbuję wpłynąć do tej łodzi jakoś. I znaleźć do niej wejście, tak jak wtedy było. Nie wiem, czy mi się to uda. Ale próbujemy. Ale próbujemy.
No chyba nie dam rady, no. Szybko, szybko. Nie, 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 nie. Aha. No dobra. Nie udało mi się przeżyć <laughs> ataku rekina. Żegnajcie, do następnego odcinka.